Cześć, dzień dobry, witam Cię, Bogini. Ja jestem Ewa Kulesza-Bonarska, jestem trenerką wewnętrznej zmiany i holistyczną terapeutką. Prywatnie mam bardzo wiele ról, a jedna z to jestem absolutnym freakiem rozwoju wewnętrznego, po prostu mega miłośniczką. Moje dotychczasowe życie to było życie pełne walki, zmagania. Życie było w ogóle jednym wielkim polem bitwy. Bitwy o jutro, bitwy o przeżycie, bitwy o to, żeby być może jakąś lepszą, z przekonania, że przecież taka nie jestem. I kiedy zaczęłam odnajdywać siebie, transformowałam moje ograniczające mnie przekonania, kiedy uwolniłam stłumione emocje, kiedy odblokowałam swoją kobiecą energię, moje życie się odmieniło. Weszłam w strefę lekkości, uznania siebie taką, jaka jestem, z tym, co mam i czego nie mam, z moimi zasobami i ograniczeniami. I następnie przyszedł pomysł na krąg kobiet. I takie jest, a właściwie będzie to miejsce. Miejsce, gdzie możesz być taka, jaka jesteś, ze swoimi talentami, ze swoimi brakami, gdzie możesz rozwijać swoją kobiecość, swoje talenty, gdzie możesz współtworzyć, gdzie możesz współdziałać, gdzie możesz być sobą, prawdziwą sobą, bez potrzeby bycia jakąś. I zapraszam Ciebie serdecznie do Kręgu Kobiet. Widzimy się tutaj w Szwajcarii. W najbliższym czasie, to już 14 maja, Affolter am Albis. Tutaj możesz być z nami, tworzyć, współdziałać i stawać się jeszcze piękniejszą kobietą dla jeszcze piękniejszego świata.